Witam, witam przyjaciół, subskrybentów, widzów ze społeczności YouTube. Proszę Państwa, pierwsza fala wyborcza przetoczyła się przez Polskę, przed nami fala druga, czyli druga rata spłaty obywatelskiego obowiązku. Warto tu zacytować panią prezydent Warszawy, która, mówiąc o fali na Wiśle, powiedziała, że jej długość będzie krótsza. Bardzo zabawne sformułowanie. To i lepiej, że będzie krótsza, bo mniej brudów zostanie do posprzątania. Brudy dotychczasowej kampanii to na przykład kłamliwe sondaże, tygodniami wmawiające wyborcom fałszywy obraz preferencji społecznych. Biura badania opinii stały się u nas częścią medialnej maszynki do oszukiwania społeczeństwa. Neutralni, obiektywni eksperci zostali wyparci przez usługowych cwaniaków gotowych za kasę dać ciała politycznym sponsorom. To wstyd dla polskiej socjologii, prawdę mówiąc. Tego wstydu wiele się wylewa z różnych koryt. Gwiazdor mediów Tomasz Lis przesadził na przykład rekordowo w śmiesznej nadgorliwości. Powitał wybranego już jakoby prezydenta Komorowskiego we wprost czołobitnym wstępniakiem i wykutą w skale podobizną na okładce. No, trochę się pospieszył. Jak mu się uda, to za dwa tygodnie będzie mieć gotowy materiał, jako powtórkę z rozrywki. Ale oczywiście nic jeszcze nie wiadomo, ponieważ paroprocentowa różnica między panami Kaczyńskim i Komorowskim nie upoważnia do radosnych wiwatów żadnej strony głównego sporu o prezydenturę. Ludzie dostrzegli podczas dotychczasowej kampanii, że Jarosław Kaczyński zmienił się, że złagodniał. Ma po temu zrozumiałe, dramatyczne powody. Polityk w przeszłości ostro oceniający sytuację i oponentów potrafi być teraz bardziej dla nich wyrozumiały i mniej kategoryczny. Okazało się, że ta łagodność prezesa PiSu szalenie denerwuje konkurencyjny sztab wyborczy. Mają mu za złe, że nie jest agresywny, że proponuje zakończenie wojny polsko-polskiej, że spokojniej ocenia lewicę Napieralskiego niż kiedyś postkomunę. Premier Tusk wręcz kpi, że Kaczyński poprowadzi paradę równości. No nie wiem, co na to yy, geje. Dziwne to, ponieważ logicznie biorąc powinni się przeciwnicy groźnego niegdyś kaczora cieszyć, że go przekonali do umiarkowania, a oni odwrotnie. Żyły sobie wypruwają, by go wyprowadzić z równowagi. Temu służy między innymi proces sądowy o słowo prywatyzacja, który pewnie Kaczyński przegra. Nie dlatego, że nie ma racji, lecz dlatego, że nie ma w Polsce sądu, w którym Kaczyński w ogóle może wygrać jakąkolwiek sprawę.
Na podobnej zasadzie nie ma w Polsce sądu, który od dwudziestu lat by zechciał osądzić generała Jaruzelskiego. Takie mamy niezawisłe sądownictwo, że prezes Prawa i Sprawiedliwości na sprawiedliwość liczyć nie ma prawa. Jedyni sędziowie, którzy mogą mu oddać sprawiedliwość, to wyborcy. Otóż to.